Dawaj, dawaj! Podaj mi! Jak leci na Willy. Wiedzą Państwo może, gdzie tutaj można kupić zioło, bo ja się chciał spizgać.
Gryzie mnie. Taki uraz ma. Od szmaty. Tak mnie ujebała, dziwka.
Nie widać.
Czerwone kurwa jest.
Jak ty w chuj, ale ci tu nic nie ma.
Dobra, trzeba pudru nasypać. Leci, czy nie?
Coś tam leci, ale jeszcze naprzód, naprzód. No i właśnie możecie kupić nasz puder na stronie www. <laughs> Nie no, kurwa. Jaki tam jest las? To w sumie tyle, ty.
No.
Aha. To my tu przyszliśmy tylko puder nasypać na włosy.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. O kurwa. Się wystraszył. Dobra, idziemy, bo tu zobaczyliśmy, że jest hala sportowa i są drzwi otwarte, więc idziemy zobaczyć, czy możemy tam wejść. Jakby mieli piłki, ty, to byśmy, kurde, tutaj strzelali coś chociaż, porzucali czy coś.
Weź o tym, że to na pewno chyba opłaci.
No co ty, to dla nas jest za darmo. Dobry? Hala jest płatna? Dobra. Powiem tylko jedno słowo, tak wiesz, bo my wiesz, ja się spytałem, czy jest płatne, a on tak, ten gościu mówi, no jak? Taki wiesz, arogancki. Arogancko mi odpowiedział, że no jak? Ja mu kurwa, a skąd ja mam wiedzieć, czy to jest płatne, czy nie?
A. Ale w tych czasach nie ma nic za darmo.
Słuchaj, jak nie ma za darmo, zaraz wchodzę przez płot. Wiesz, co powinniśmy zrobić? Wbiec tam, kurwa, i ten. Weź, bo ty tą kamerę tak krzywo trzymasz.
Teraz jest git.
Teraz jest prosto, bo ty tak o. To musisz trzymać prosto, a nie, że... No i znowu. Patrz w kamerę, bo ty robisz tak o. Dawaj, dawaj! Strzelaj, strzelaj, tak! Podaj mi! Tak rozkminiliśmy z Nikolasem, że w sumie oni na obozie są, dlatego tak tutaj nad morzem mają treningi. Mi się przypomniało, że jak byłem na obozie, to tylko to był taki dojebany obóz, że tam normalnie miałeś taki basen, chłopie, takie dowalone baseny i była taka normalnie studnia z zimną wodą, że wiesz, że do regeneracji to tam wchodziłeś. Ja ci powiem, że to już taki był, wiesz, Ronaldo level type shit, nie? Ty nagraj, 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 nagraj. Jak leci na Willy. No i co tam jeszcze było? Tam były takie boiska, takie boksy szklane, że można było od ścian odbijać. Dobre to było. Ty, i właśnie to jest to, nie? Że idziesz tak o, to jest w Stanach tak robią.
Ale to myślisz, a...
Wbijasz się tak o i udajesz, że jesteś tym i wchodzisz sobie na basen. Za darmo. Kładziesz się na leżak, masz wyjebane. Przepraszam, wiedzą Państwo może, gdzie tutaj można kupić zioło? Bo bym się chciał spizgać tutaj nad morzem. Wiedzą Państwo, kto tutaj może sprzedaje zioło?
Ale słabego.
Marihuanę do palenia, bo ja bym się chciał skuć.
Nie wiem. Nie, to lepiej tego nie rób.
Ale to ja bym się spizgał, tak bym odleciał, bym był szczęśliwy.
Nie, nie rób tego.
Nie, no my nie jesteśmy.
Się pomóż.
Ale to jest super sprawa, proszę Państwa.
Nie, to żadna sprawa.
To jest super, tak.
Nie, ale to jest, wiesz, super teraz, ale za parę lat będziesz żałował.
Ciekawe. A ty masz mamę i tatę?
Tak, ale to oni też zioło jarają razem ze mną.
O Boże.
To jest super sprawa, dobrze, to państwo nie mają, to ja pójdę kogoś innego, bo trzeba się spizgać, proszę Państwa.